Co za paskudna pogoda. Dzień dobry. Proszę bardzo. Czy warto trawnik zamienić? Zamienić na grządkę? Warto. I tu mamy już rzodkiewkę, już bierzemy, jemy na bieżąco swoje ogórki. Koperek będzie wybierany. Tutaj zaraz sobie sałatę na bieżąco. Codziennie pójdziesz i sobie weźmiesz sałaty. Zobacz, sałatę. Buraczki się przebierze, to się zrobi zupę. Koperek. I zaraz dołożę sobie do tego, co kupiłem w sklepie. Tu ogóreczki rosną, tam pomidory. Warto trawnik zamienić. Pietruszka tam gdzieś sobie rośnie. Nie wiem, dlaczego pietruszka nie chce rosnąć. Od ogóreczki będą. Tam chrzan rośnie. Tam chrzan rośnie. Tu chrzan rośnie. Aronia. Z przodu mam jeszcze dwa krzaki. Jabłuszka sobie tu zawiązują. I proszę Państwa, tu jakie pomidorki, proszę zobaczyć, jeszcze kwitną. Pomidoreczki się już zawiązują. Było ostro słońce, dlatego listki zwinięte. Zamieńcie kawałeczek, kawałeczek trawnika i wzbogacić kupne, a wy szukacie rozwiązania.